Prezentacja kolagenu naturalnego Silver firmy Colway. Kolagen Silver to kosmetyk na bazie unikalnej formuły, który charakteryzuje się kolorem jasno-szarym. Kolagen naturalny Silver doskonale nadaje się do pielęgnacji całego ciała, zarówno do masaży leczniczych, jak i do niwelowania zmarszczek, blizn, rozstępów czy innych niedoskonałości występujących na całym ciele. Kolagen ten stosowany jest w salonach kosmetycznych czy gabinetach odnowy biologicznej. Kolagen Silver zapobiega starzeniu się skóry oraz znacznie ją ujędrnia. Kolagen Silver występuje w trzech opakowaniach, największe z nich ma dwieście mililitrów, a najmniejsze pięćdziesiąt mililitrów. Efekty stosowania kolagenu Silver: przywrócenie elastyczności i zmiękczenie naskórka, zwiększa zdolność przenikania wody do skóry, spowolnienie procesów starzenia się skóry, reguluje nadmierną potliwość, rekonstruuje skórę po schudnięciu, poprawia napięcie skóry, chroni skórę od rozstępów, wygładza blizny, redukuje celulit, niweluje blizny pooperacyjne, łagodzi odparzenia na całym ciele, zapobiega łuszczycy oraz odleżynom. Niebywałym atutem tego kolagenu jest możliwość stosowania go na całe ciało. Szczególne wskazania: sportowcy wyczynowi oraz osoby ćwiczące rekreacyjnie, osoby w trakcie rehabilitacji z powodu złamań, skręceń zerwanych ścięgien, osoby korzystające z masaży leczniczych, osoby korzystające z masaży pielęgnacyjnych poprawiających wygląd skóry, do użytku domowego, masażu całego ciała, jako preparat regenerujący stawy. Kolagen Silver zalecany jest do zabiegów na całym ciele, do masażu leczniczego, jak i energetyzującego, po depilacjach, solarium czy peelingach. Doskonałe rozwiązanie we wszystkich domowych kuracjach stawów oraz skóry. Systematycznie stosowany zatrzymuje procesy starzenia się skóry.